No siema, więc co jakbym Ci powiedział, że zbudowałem właśnie takie dość silne przedramiona i siłę chwytu, a nigdy w życiu nie zrobiłem nawet jednego ćwiczenia tak stricte na przedramię. Więc w tym materiale właśnie powiem Ci, jakie ćwiczenia ja faktycznie stosowałem, które przyniosły mi takie efekty i dlaczego to właśnie tak działa. Jeszcze zanim zaczniemy, to moja misja na tym kanale jest taka, że chcę po prostu pociągnąć ze sobą tyle osób, ile tylko będę w stanie, żeby zbudować sobie takie ciało, które Cię w życiu nie będzie ograniczało, czyli takie, które i zarąbiście wygląda, ale też jest zarąbiście sprawne i przydatne, funkcjonalne, takie, w którym się też dobrze czujesz, bo to zmieniło moje życie o 180 stopni na lepsze i wierzę, że może zrobić to samo dla Ciebie, więc jeżeli Ciebie też takie coś interesuje, no to możesz sobie zostawić u mnie na kanale suba i wtedy będziemy sobie dalej pomagać. A jak oglądasz mój kanał, no to będziesz wiedział, że ja cały czas non-stop gadam, że jak chcesz rozbudować na przykład swoje plecy, to nie robisz 10 różnych izolacji na poszczególne każdy mięsień, który znajduje się na Twoich plecach, tylko lepiej wyjdziesz na tym, jak zrobisz jeden albo dwa takie duże ruchy wielostawowe, które łączą ze sobą wiele grup mięśni, które pracują razem, gdzie ciało działa wtedy jako taka bardziej jednostka, a nie poszczególne mięśnie porozrzucane i pracujące zupełnie osobno, tylko jako bardziej jedność, bo tylko te ruchy tak długoterminowo mają wystarczający sygnał nerwowy dla Twojego ciała i wystarczające powodują zmiany hormonalne w Twoim ciele, żeby powodować wzrost. Izolacja też zbuduje mięśnie, ale zawsze będzie ograniczona poziomem Twojego fundamentu, czyli załóżmy, jak chcesz zbudować większe barki, to nie izolujesz każdego poszczególnego włókna na barkach, tylko musisz najpierw rozbudować fundament, coś co angażuje wiele grup mięśniowych, w tym barki, a dopiero potem możesz ewentualnie je rozbudowywać jakimiś izolacjami i odrobinę je wykańczać. I zupełnie tak samo jest z przedramionami. Przedramiona to też jest mięsień i działa on zupełnie tak samo jak każdy inny. Tu nie ma nic innego i po prostu jeżeli będziesz się skupiał na takich poszczególnych ruchach, które izolują te mięśnie, no to możesz zrobić trochę progresu, ale prędzej czy później uderzysz w ścianę swojego fundamentu, a ja moje przedramiona i moją siłę chwytu zrobiłem zupełnie przy okazji budowania masy mięśniowej ćwiczeniami wielostawowymi i ucząc się elementów kalisteniki. No i teraz, jakie to były ćwiczenia, jakich ja używałem? No po pierwsze, podciąganie nachwytem i podciąganie podchwytem. Im silniejszy się w podciąganiu stajesz, tym wiadomo, musi się też silniejszy stać Twój chwyt. I z tego samego powodu nie polecam używać żadnych pasków do podciągania, z racji tego, że no po co Ci większa masa pleców, większe mięśnie, jak potem nie możesz ich nigdzie użyć. I teraz w zależności od tego, jak trenujesz podciąganie, bo jeżeli trenujesz na siłę, czyli tak jak ja w tej chwili założę duży ciężar, ale na małą ilość powtórzeń, to będziesz swoją siłę chwytu trenował w ten sam sposób. Czyli będziesz trenował swój chwyt do generowania dużej siły, ale na krótki czas, w krótkim okresie czasu, czyli na taką eksplozywność chwytu.
Natomiast jeżeli będę trenował moje podciąganie na dużą ilość powtórzeń w serii z małym ciężarem, czyli załóżmy w ten sposób, no to będę moją siłę chwytu trenował też w ten sposób, że mój chwyt będzie w stanie wytrzymać mniejszy ciężar, ale przez dłuższy okres czasu. Samo zwisanie z drążka też jest bardzo dobrym ćwiczeniem, które trenuje Twoją siłę chwytu. Jak się podciągasz, no to wiadomo, jest to bardziej aktywne zwisanie z drążka, ale nawet samo ćwiczenie po prostu zwisu jest bardzo dobre. Raz, że ja je stosuję jako ćwiczenie rozluźniające moją całą obręcz barkową i rozciągającą plecy pod rozluźnienie.
Kolejny rodzaj ćwiczeń, jaki u mnie zbudował przedramiona, to były wszelkiego rodzaju ćwiczenia związane z utrzymywaniem sztangi ze stosunkowo dużym obciążeniem przez dosyć długi czas. I ja robiłem dużo martwych ciągów, rumuńskich martwych ciągów.
Kolejne ćwiczenie, które też będzie rozwijało siłę przedramienia, to będzie ćwiczenie polegające na wiosłowaniu. I to zarówno wiosłowanie szerokim chwytem, gdzie łokcie idą do zewnątrz, jak i wąskim chwytem, gdzie łokcie idą blisko przy ciele. Wszędzie tam, gdzie musimy się przyciągnąć i przedramię musi się zgiąć, zawsze będzie to przedramię pracowało. Kolejnym ćwiczeniem, które dużo mi dało, jeżeli chodzi o rozwój moich przedramion, to był muscle up na kołach gimnastycznych, bo on wymaga fałszywego chwytu, który wygląda w ten sposób. Możesz podejść, pokazać. Gdzie łapiemy tak i musimy zgiąć nasze przedramię i trzymamy się w ten sposób. I do tego jeszcze wymaga dosyć dobrego ruchu podciągania, żeby być w stanie się z tym podciągnąć, a sama ta pozycja wymaga naprężenia się mięśnia przedramienia. Jak zobaczysz sobie, nawet zegniesz tylko w ten sposób sam nadgarstek, to możesz zauważyć, że tutaj przedramię Ci się napręża. A jak dodasz sobie do tego ciężar masy ciała, no to możesz sobie wyobrazić, jakie to jest potężne przeładowanie i bodziec dla przedramienia. Inne, bardzo podobne do tego ćwiczenia, które możesz wykorzystać, które też wymaga za każdym razem zgięcia, to jest wspinanie się po linie. Bo tutaj za każdym razem, jak robisz ruch, no to musisz złapać w ten sposób, tak jakbyś robił właśnie fałszywy chwyt. Również wszelkiego rodzaju ćwiczenia, w których odpychasz coś od siebie, ale musisz trzymać chwyt w dosyć ciasny sposób, jak na przykład wyciskanie sztangi, pompki wszelkiego rodzaju, pike pompki, czy to na paraletkach, czy na ziemi. To są wszystko ćwiczenia, które też angażują przedramiona.
A jak filmik Ci się jak do tej pory podoba, jest w miarę wartościowy i chciałby Ci się mi trochę pomóc rozwijać moją misję, to mam taką prośbę, weź napisz mi jakiś komentarz pod spodem, cokolwiek napiszesz, jak zawsze będzie ok i zostaw łapę w górę, bo to mi naprawdę bardzo, bardzo pomaga trochę tam uzyskać więcej wyświetleń, także jak mógłbyś chwilę poświęcić, to będę mega wdzięczny. <laughs> Dzięki.
No i ostatnie ćwiczenie, które robiłem, które bardzo dużo zmieniło, jeżeli chodzi o mój rozwój przedramion i mojej siły chwytu i tej części ciała, to stanie na rękach, bo tutaj wszystko jest zależne od balansu, a ten z kolei jest zależny od tego, ile siły masz w przedramieniu, bo żeby się balansować w staniu na rękach, To musimy wciskać opuszki naszych palców w ziemię i tylko i wyłącznie poprzez ten ruch się stabilizować, więc im więcej siły masz w przedramieniu, tym łatwiej będzie Ci się balansować. Dłuższe chwile w staniu na rękach, no to potrzebujesz mieć trochę siły w przedramieniu, żeby w razie czego móc się zbalansować. No wiadomo, że jak zaczynasz, no to najpewniej nie będziesz w stanie stać na rękach, żeby się w ten sposób utrzymywać. Więc jeżeli chcesz się go nauczyć, to najlepiej zacząć sobie od tak zwanych pike pressów, gdzie przyjmuję pozycję pike, gdzie moje biodra są uniesione i zaczynam ćwiczyć moje przedramiona, robiąc przeniesienie mojego ciężaru nad moje ręce, tak jakbym trzymał pozycję do stania na rękach i poprzez samo wciskanie opuszek palców w podłogę staram się odeprzeć ciężar mojego ciała, czyli napieram i samymi palcami odpycham. I powinieneś czuć bardzo mocno, jak tutaj przedramienie Ci pracuje, żeby właśnie to wzmacniać.
Także mam nadzieję, że filmik będzie chociaż trochę pomocny, a jak jesteś taką osobą trochę jak ja, że chcesz budować właśnie swoje ciało na takie, które nie tylko będzie zarąbiście wyglądało, ale też właśnie będzie i przydatne, i sprawne, i takie funkcjonalne, tylko przydałby Ci się taki sprawdzony już system poukładany, którego mógłbyś się trzymać, no to możesz sobie zobaczyć mój program Wolne Ciało, bo to są dosłownie moje najskuteczniejsze schematy treningu i taka nasza zamknięta społeczność, gdzie ja odpowiadam na pytania, sprawdzam technikę, także jak myślisz, że to mogłoby być coś dla Ciebie, no to możesz sobie zobaczyć. Link zostawiam w opisie tego filmiku poniżej. No a jakby Ci się chciało mi trochę pomóc rozwijać tą misję, to komentarz pod spodem tradycyjnie, łapka w górę, będę mega wdzięczny. Jak chcesz sobie do nas dołączyć, do naszego ruchu ludzi idących po wolność w swoim życiu i w swoim ciele, jak jesteś tutaj nowy, to możesz sobie zostawić suba u mnie na kanale, będziemy sobie wtedy dalej pomagać. Obejrzyj sobie te kilka filmików, które zostawiam w opisie tego filmu, bo też mogą Ci pomóc. I pamiętaj, stary, że szkoda życia na bycie niewolnikiem swojego ciała i widzimy się w następnym. Trzymaj się, na razie.